Za nami bardzo duża gala UFC 298, ale musimy już pędzić do przodu, bo w ogóle to wydarzenie, które będzie miało miejsce w najbliższy weekend, czyli nienumerowana gala Fight Night w Meksyku, zaczęła być ważna, dlatego że nie mamy już mistrza, jakim jest Aleksander Volkanovski. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dawajcie łapki w górę i oczywiście komentujcie wszystko to, co tutaj mówię. Chętnie też, jeżeli macie jakieś pytania, to i oczywiście wrzucajcie, chętnie na nie będę odpowiadał. I przechodzimy już do analizy tego Fight Nightu. Fight Night w Meksyku, który odbędzie się w najbliższą sobotę, jest ważny na pewno z dwóch powodów. Po pierwsze, Dana White już od dawna, może dobrze, nie od dawna, mówi od dawna o tym, że chce otworzyć sobie bardziej rynek, jakim jest Meksyk. Mamy przecież bardzo dużo meksykańskich zawodników, ale też chce, żeby ten rynek zaczął wychodzić do przodu, jeżeli chodzi o takie zasysanie fighterów do UFC. No i niedawno widzieliśmy go już w koszulce Mexico City Performance Institute, czyli ten instytut UFC, który nie tylko pomaga się rozwijać fighterom, ale też znajduje nowe talenty. No i on został już oficjalnie otwarty w Meksyku, ale gala ma też znaczenie, ponieważ w co-main evencie Yair Rodriguez będzie się mierzył z Brianem Ortegą. No i wcześniej, zanim Ilia Topuria zdobył pas, to tak naprawdę mógł być tylko zwykły pojedynek w wadze piórkowej, który będzie mówił o tym, kto będzie może walczył z Wolkiem, a teraz to jest bardzo ważny pojedynek ze względu na to, jak ustawi nam się teraz dywizja piórkowa. Przejdziemy do tego za chwilę. Najpierw oczywiście main event, czyli Brandon Moreno kontra Brandon Royval. No tutaj pojedynek wysokooktanowy, jeżeli chodzi o wagę muszą. Obaj panowie mają inaczej, chcą mieć jeszcze raz szansę na to, żeby zawalczyć o pas. Pas tej dywizji odebrał Brandonowi Moreno właśnie Alexandre Pantoja. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, czyli Brazylijczyk, który w tej chwili dzierży ten pas. Natomiast Brandon Royval miał swoją szansę wcześniej z Pantożą, przegrywał dużo, dużo wcześniej w swojej karierze. Miał tę szansę, niestety o pas zawalczyć mu się nie udało. Walczył pierwszy raz z Pantożą w 2021 roku. Przegrywał też rok wcześniej właśnie z Brandonem Moreno, który bardzo długo dzierżył pas dywizji muszej, ale trafił niestety na Pantożę. Brandon Moreno nie ma już swojego głównego nemezis tej dywizji, czyli Deivesona Figueiredo, bo ten na UFC 300 zawalczy w nowej kategorii wagowej z Codym Garbrandtem, więc w tej kategorii wagowej robi nam się troszeczkę oddech, w sensie pojawia się nam pewne miejsce. To jest trochę tak jak z Israelem Adesanią w wadze średniej albo Khabibem w wadze lekkiej, czyli kiedy jeden z takich mistrzów bardzo dominujących odchodzi, albo zawodników, którzy też no, blokowali wejście do pasa, no to robi się nam troszeczkę miejsca i ta dywizja przez to może złapać oddech. Więc Brandon Moreno znowu może tak naprawdę błyszczeć, ale musi zderzyć się najpierw z Brandonem Royvalem. Panowie są do siebie troszeczkę podobni. Właściwie tylko jedna rzecz, która ich różni, to to, że Brandon Royval jest no niezwykle szybkim zawodnikiem, który potrafi błyskawicznie miksować swoje umiejętności. Zarówno parter, jak i stójkę. Jest przez to troszeczkę nieprzewidywalny. To jest oczywiście w jego przypadku miecz obosieczny, ponieważ Brandon Royval no, przyjmuje też bardzo dużo ciosów. Potrafi je oczywiście przyjmować, ale z tak wyrafinowanym mistrzem, jakim jest Pantoja, no niestety to nie przejdzie i widzieliśmy to zresztą w jego pojedynku. Na Pantoja, który jest sam niezwykle szybkim zawodnikiem, ale też bardzo agresywnym, no nie robiło to po prostu wrażenia. Ciekaw jestem, czy troszeczkę bardziej ogładzony, jeżeli chodzi o umiejętności strikerskie i przede wszystkim kombinacje bokserskie, Brandon Moreno będzie miał szansę z Pantożą, jeżeli zmierzy się z nim jeszcze raz, no bo to doświadczenie Brandona Moreno na pewno pomoże teraz w walce z Pantożą, szczególnie w tak wymagającej dywizji, jaką jest dywizja musza, bo jest to prawdopodobnie no, najszybsza dywizja, jeżeli chodzi o to, co dzieje się w oktagonie. Pojedynek, wydaje mi się, będzie bardzo równy. Tutaj właściwie ta różnica, która może przesunąć zwycięstwo na którąś z szali, to czy zarówno Brandon Moreno, jak i Brandon Royval będą w stanie utrzymywać pojedynek przez 5 rund na takim samym poziomie, jeżeli chodzi o tempo i dynamikę, bo tutaj jeżeli któraś z tych stron zacznie delikatnie zwalniać, to zarówno Moreno, jak i Royval mocno to wykorzystają. Druga sprawa to to, który z panów będzie bardziej precyzyjny. Striking Royvala nie jest tak wyrafinowany jak Brandona Moreno. Moreno to taki przykład meksykańskiego boksu właściwie w najczystszej postaci. I to jest też rzecz, którą Moreno ten pojedynek może wygrać. On potrafi trafiać dobrze poruszających się zawodników, takich, którzy są szybcy i agresywni, bo widzieliśmy to w pojedynkach z Deivesonem Figueiredo. Z Pantożą to się nie udało, bo sam Pantoja wywierał dużo większą presję na Moreno, niż potrafił to robić Moreno. Prawda jest taka, że w tej chwili w wadze muszej liczą się tylko Pantoja, Moreno i Royval, więc ten pojedynek jest ważny głównie z tego względu, że będziemy wiedzieli, z kim pewnie Pantoja niedługo się zmierzy, a po drugie zobaczymy też, jak ta dywizja nam się ułoży. No a po trzecie, jest to po prostu bardzo dobre starcie. Jest to starcie, które będzie efektowne, błyskawiczne.
Pewnie nie skończy się na punkty, raczej zakończy się szybko przez knockout. No i faktycznie, jeżeli chodzi o umiejętności miksowania, właściwie jeżeli chodzi o umiejętność miksowania skilli, no to Brandon Moreno i Brandon Royval to są najlepsi kandydaci do tego, żeby dać nam pojedynek naprawdę bardzo rzemieślniczy i tak jak mówiłem wcześniej, wysokooktanowy. No i to będzie bardzo dobre starcie. Jeżeli chodzi o wagę piórkową, no to tak jak wcześniej wspominałem, ważny z perspektywy poprzedniej gali teraz pojedynek, czyli Yair Rodriguez i Brian Ortega, dywizja piórkowa numer 3 i numer 4. Wolka nie ma i mamy podobną sytuację jak w wadze muszej. Dominujący fighter, który przez wiele lat utrzymywał w szachu tę kategorię wagową, znika, łapiemy troszeczkę oddechu. Wątpię, żeby Topurii obrona pasa trafiła się akurat z Wolkiem. Myślę, że Volk zasługuje na odpoczynek. Ten mistrz, ten facet nie potrzebuje teraz szybkiego rewanżu, potrzebuje odpoczynku, ma odpowiednią wypłatę, ma odpowiednie kontrakty, ma życie poza oktagonem, więc naprawdę tutaj chyba nie ma potrzeby wymuszania na nim jakiegokolwiek rematchu, zwłaszcza że dla historii dywizji piórkowej nowe dziedzictwo, jakie pisze Ilia Topuria, jest troszkę ciekawsze. Daje nam też od nowa taką chęć oglądania tej dywizji, bo teraz chcemy zobaczyć, jak inni wypadną, albo w ogóle jak Topuria wypadnie na tle innych fighterów, no bo w wadze piórkowej ich nie brakuje. No i wraca między innymi Brian Ortega. Zaczynam od niego, bo to jest taki fighter, który wiele lat temu, kiedy zaczynał swoją karierę, miał ogromny potencjał na to, żeby być mistrzem tej kategorii wagowej. Wielu też na niego stawiało. Był też bardzo mocno promowany jako taka nowa gwiazda UFC i właściwie wszystko się tam z Brianem Ortegą zgadza, ponieważ Ortega pochodzi, znaczy ma doświadczenie bycia na ulicy i też bycia w takim nieciekawym towarzystwie. Poza tym jego aparycja i to, w jaki sposób walczy, powoduje, że on wygląda trochę jak taka postać z kina akcji lat 90., taki styl krwawego sportu, Cobra Kai. I to też powoduje, że bardzo łatwo promuje się Briana Ortega. On też potrafi się wypowiadać, no ale też dysponuje niesamowitym skillsetem, no bo przecież mówi się o nim Tri-City głównie dlatego, że świetnie korzysta z parteru i trójkątów. No i tutaj możemy mieć taki klasyczny pojedynek strikera z parterowcem, no bo Yair Rodriguez to zdecydowanie walka w stójce, kombinacje nogami i rękami właściwie z gry komputerowej, ale też obaj ci zawodnicy są bardzo ciekawymi kandydatami, jeżeli chodzi właśnie o spotkanie się z Ilią Topurią, no bo przecież Max Holloway no musiał jakąś walkę przyjąć. Wystarczy tych pojedynków, czwartego pojedynku raczej z Volkanowskim by nie było. Z kolei też pokonał już wszystkich, kogo mógł pokonać w wadze piórkowej, więc walkę z Justinem Gaethje jak najbardziej powinien przyjąć, zwłaszcza że jest to walka o pas BMF, a Max Holloway jest jak najbardziej kandydatem na Najlepszego skurwiela w UFC, więc teraz jeszcze trzeba temat rozwiązać pomiędzy Yairem Rodriguezem a Brianem Ortegą. Wszystko zależy też od tego, jak z tego pojedynku właściwie czy w całości wyjdzie Rodriguez lub Ortega i czy Max Holloway albo w ogóle wyjdzie zwycięsko z pojedynku z Justinem Gaethje i też w jakim będzie stanie tak naprawdę po takim dogfighcie, no bo wiemy, że highlight, czyli Justin Gaethje potrafi efektownie i bardzo brutalnie wykańczyć swoich przeciwników. Jeżeli chodzi o starcie Yaira Rodrigueza i Briana Ortegi, to wydaje mi się, że tutaj Ortega swoim doświadczeniem i tym, że miał bardzo długą przerwę i miał czas na to, żeby się troszeczkę zresetować i troszkę zmontować na nowo, jeżeli chodzi o umiejętności, będzie w stanie zatrzymać tę precyzyjną dominację strikerską Yaira Rodrigueza, zamknąć go po prostu w rogu oktagonu czy pod siatką i wykończyć ten pojedynek dość szybko w parterze. Chyba głupi byłby Ortega, gdyby próbował wymiany strikerskiej z Rodriguezem. Oczywiście Yair jest niezwykle niebezpieczny, jeżeli chodzi o stójkę i Ortega musi jak najszybciej tutaj tę walkę sprowadzić do parteru. Przypominam, że Volkanovski z tego uścisku anakondy, jaką jest Brian Ortega, się wydostał, ale wątpię, patrząc na to, w jaki sposób Rodriguez przegrywał na przykład z Volkanovskim, wydostanie się z takiego poddania, czy jakiejkolwiek techniki parterowej, grapplingowej, czy z brazylijskiego jiu-jitsu, jakiej użyje Brian Ortega, Rodriguez będzie się z tego mógł wyrwać. Jeżeli Yair Rodriguez wygra ten pojedynek, uda mu się w jakiś sposób znokautować Ortegę, zanim ten się rozkręci w parterze, no to może być bardzo ciekawym kandydatem na mistrza. Był oczywiście tym mistrzem przejściowym, ale bardzo ciekawy jestem, jak wyglądałby pojedynek strikerski pomiędzy Topurią a Yairem Rodriguezem. Wiemy, że Topuria ma problem z chronieniem, nauczył się tego już przy Volkanovskim high kicków i od razu Volkanovski próbował to testować, ale Yair Rodriguez jest, jeżeli chodzi pewnie o wagę piórkową, jeżeli nie o całą wagę, nie o całe UFC, chociaż ostatnio Paulo Costa też się popisywał niesamowitymi kopnięciami, no prawdopodobnie jest najlepszym mistrzem, jeżeli chodzi o techniki kopnięć. Z kolei, gdyby wygrał Brian Ortega, no to znowu fantastyczny test dla Topurii, gdzie Ortega sprawdziłby jego możliwości zapaśnicze. Żaden z tych fighterów, ani Rodriguez, ani Ortega, to nie są kompletni zawodnicy, tak jak Volkanovski, ale przeciążają swoje umiejętności pozytywnie na jedną ze stron, czy jest to striking, czy parter i bez względu na to, kto wygra ten pojedynek, a to też będzie bardzo, bardzo dobre starcie, zwłaszcza że ja chcę zobaczyć, jak Ortega będzie wyglądał po powrocie, będzie ciekawym kandydatem do pojedynku z Topurią. W tej karcie jest też jeszcze jeden pojedynek, na który warto zwrócić uwagę. On jest w wadze koguciej i tam Raul Rosas Jr. kontra Ricky Turcios.
Zawodnicy, którzy walczą w kratkę, swoją karierę zaczęli tak naprawdę niedawno. Raul Rosas Jr., przypominam, najmłodszy zakontraktowany fighter UFC, w tej chwili mający 19 lat, próbuje, no na razie nie tak pewnie, to znaczy to może się jeszcze udać, próbuje pobić rekord Jona Jonesa, czyli najmłodszego mistrza w historii UFC. Jon Jones zdobył pas wagi półciężkiej, kiedy miał 23 lata. Raul Rosas Jr. był troszeczkę hejtowany w internecie. Uważam, że niesłusznie, że to wszystko za wcześnie, że po co, ale tak naprawdę Rosas Jr. W tych pojedynkach, które miał, no to debiut wygrał przez poddanie, przez decyzję przegrał kolejny pojedynek, ale ostatnio wygrał przez knockout, więc jakby udowadnia, że jest w odpowiednim miejscu o odpowiednim czasie. Ale jeżeli nie wiecie, kim jest Ricky Turcios, to musicie koniecznie tego 30-latka sprawdzić. Pierwszy występ w UFC w 2017 roku. On się wziął z Contender Series, swój debiut przegrał, potem wygrał pojedynek, potem znów przegrał i ostatnio z Natividadem wygrał przez decyzję. A dlaczego musicie sprawdzić? Nie chodzi tu może o skillset, ale sposób, w jaki właściwie żyje, no bo to nie tylko wypowiada się, ale żyje i co uważa i co mówi Ricky Turcios, bo on jest esencją wojownika. On wszystko traktuje bardzo pozytywnie, patrzy na świat przez bardzo różowe okulary i ma taką w sobie nutkę takiego starożytnego właśnie wojownika. Dla niego sztuki walki to jest w ogóle element duchowy i jak obejrzycie sobie jego wywiady na YouTubie, to niesamowite jest, jak on, zresztą w oktagonie robi to samo. Wywiady oktagonowe też koniecznie zobaczcie, szczególnie po ostatniej walce z Bispingiem. Jak on cedzi słowa. Bardzo mocno zastanawia się nad tym, co chce powiedzieć. Jest w tym niezwykle uroczy. Takich ludzi w światowych sztukach walki do promowania MMA nam potrzeba, więc to będzie też pojedynek w wadze koguciej, który będzie istotny ze względu na to, że Ricky Turcios cały czas szuka swojego miejsca w UFC i walczy w kratkę. Z kolei Raul Rosas Jr. Próbuje umocnić swoją pozycję w wadze koguciej, żeby mieć teraz z kim walczyć. No i ten jego hype train jest dosyć, dosyć w tej chwili mocny, zwłaszcza po ostatniej wygranej. Nazwiska, na które warto jeszcze zwrócić uwagę. Na pewno Daniel Lacerda, tak to się powinno czytać, Brazylijczyk, który zawalczy z Edgarem Chairezem w wadze muszej i też w wadze muszej. Kolejny pretendent do bycia w topce, ale jeszcze powolutku się rozkręcający, Felipe dos Santos. Również Brazylijczyk, ten zmierzy się z Wiktorem, z Meksykaninem oczywiście, z Wiktorem Altamirano i to jest też walka preliminacyjna. Więc to są dwa nazwiska brazylijskie, na które na pewno warto zwrócić uwagę jeszcze na tej karcie. No głównie z tego względu, że pewnie gdzieś w wadze muszej będą się nam panowie ustawiać po pojedynku Zależy też, kto wygra oczywiście pojedynku Brandona Moreno z Brandonem Royvalem. Wielkie dzięki za ten materiał. Pamiętajcie o subskrypcji i o łapkach w górę. Pytajcie, o co chcecie w komentarzach, komentujcie. Staram się odpowiadać na większość pytań. Przed nami jeszcze dużo analiz, no bo UFC 299, 300, Fight Nighty i przede wszystkim serial, o którym chcę powiedzieć, związany bardzo mocno z zawodowymi sportami walki, ale jak skończę oglądać, to na pewno zrobię tutaj recenzję, także wpadajcie, jak już się pojawi, a w sobotę, jeżeli będziecie oglądać Fight Night, bawcie się dobrze w Meksyku, literalnie lub przed ekranami. Do następnego.